Witam Was wszystkim po nowym roku. Dzisiaj już jest, który dzisiaj jest pierwszy, drugi, trzeci styczeń. Ło! Zastał się busik trochę. Lecę na firmę, jest dwunasta, znaczy nie na firmę, jadę na, na rejon z trzema paczkami. Po odbiory, odbiorów jest chyba z pięć czy cztery. Więc szybki szpil, tam i z powrotem. Myślę, że w godzinkę, półtorej, za dwie godziny powinien być teoretycznie w domu. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, mamy nowy rok, nowe wyższe mandaty, więc trzeba jeździć wolno, choć ja raczej tutaj po mieście, co kiedy jeżdżę po Katowicach, to nie gonię, bo nie ma sensu, nigdzie się tego czasu za bardzo nie nadrobi. A ktoś mi tam os- ostatnio napisał, że wolno jeżdżę. A po co mam jeździć szybko? Teraz to za dużo kosztuje. Takie właśnie szybkie jeżdżenie, więc nie ma co kusić losu. A jest bardzo drogo, a punkty się kasują po dwóch latach, więc to może boleć. I w ogóle, ciu, co to za ruch te? Jest godzina taka, a nie inna i taki ruch. A mogłem jechać, kurde. A skręca? Dobra. Jedziemy z tym koksem. Jutro zobaczymy, ile tej roboty będzie. No pewnie paczki będą z piątku już dzisiaj. Więc jutro troszkę więcej tego będzie. I tak to wygląda w tym nowym, pięknym roku. Jest tak ciepło, że masakra. Słoneczko świeci dosyć mocno. Gdyby nie wiatr, to już w ogóle było ciepło. Pobierałem się jak miś polarny. Bluza, kurtka. W samej bluzie by wystarczyło. Tyle. Tak naprawdę to kurde dzisiaj by mogło być śmiało kurde wolne. Cały dzień. Szkoda tego paliwa i czasu zmarnowanego. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra. Lecimy. Robić co robić. No i dobra, jest trzynasta trzydzieści. Wracam na firmę. trzydzieści sześć odbiorów, znaczy paczek. Niewiele, choć w poprzedni poniedziałek po świętach było dziewięć, <laughs> więc dzisiaj jest ogrom. No, no a wracając do tytułu. Kiedy najlepiej podjąć pracę kuriera? Jest to niemalże oczywiste. Najlepszym okresem jest styczeń. A dlaczego? A dlatego, bo jest naprawdę mało pracy.
Na serio, jest mało pracy, łatwiej wam będzie się zapoznać z rejonem, z firmami i tak dalej. No bo jest jej mało. Mało paczek, więc też troszkę mniejsza kasa do wypłaty i tak dalej, ale to jest najlepszy moment, żeby się nauczyć. Drugim takim momentem jest, są, jest, są wakacje. No bo też tej pracy jest mniej, ludzie wyjeżdżają, no jest jej mniej. Może nie tak mało jak w styczniu, ale jest jej stanowczo mniej. Więc to są dwa takie okresy w roku, które na pewno jest mniej tej pracy, łatwiej się nauczyć rejonu i tak dalej, na spokojnie, mniej gonitwy, be, bez takiej większej presji, tego nacisku na człowieka jak w święta. Najgorszym momentem są święta i różne inne takie okazje, jak Dzień Mamy, Dzień Kobiet, Dzień Mężczyzn to tam raczej nie, ale właśnie takie jakieś tam święta. Czy rozpoczęcie roku szkolnego, to wtedy tej pracy troszkę przybywa, bo ludzie zamawiają różne rzeczy tam, nie? Ale tak, to jest na serio dobry moment. Minusem może być pogoda, w którą wiadomo jaką mamy w styczniu czy w lutym. No, żyjemy w takim, a nie innym klimacie, że może padać śnieg, wiatry, deszcze i inne takie rzeczy. O, Marcelino tutaj stoi. W sumie bym mu dał paczki. Przesada? Nie sądzę. Nie no, zjadę, zobaczę, co się dzieje na bazie. Yy, I tak to właśnie wygląda. No najgorsze właśnie, tak jak mówiłem, są święta. Najlepszym są tak jakby początek roku i połowa roku, czyli lipiec, sierpień. Cóż jeszcze bym mógł powiedzieć na ten temat? Chyba go nawet można powiedzieć, że wyczerpałem, bo taka jest prawda. Z drugiej strony, czy warto być kurierem? To zależy. No ja już w tym siedzę tam te siedem lat. Kawał czasu można powiedzieć. Mam czasami totalnie dość tej pracy. Idzie też dobrze zarobić, ale też możecie być łatwo wykorzystani przez przewoźnika, szczególnie nowi pracownicy, którzy nie bardzo wiedzą co i jak, z czym się je. Wtedy nawet ciężko urlop i tak dalej. Jeżeli jesteście zatrudnieni na umowę o pracę, nawet najniższą krajową, pamiętajcie, że urlop wam przysługuje, co by się nie działo. Jeżeli wam szef nie chce dać takiego urlopu, który wam się tak stricte należy, bo wam się należy, trzeba zmienić przewoźnika i się nie bawić w takie rzeczy. Ewentualnie jak ktoś się chce bawić, może zgłosić takiego pracodawcę i tak dalej. No, każdy chce odpocząć od pracy i takie dwa tygodnie, wydaje mi się, że to jest takie w sam raz, czy nawet półtorej tygodnia.
Jest sam raz. No, macie te dni do wykorzystania, więc trzeba je wykorzystać. Jeżeli tam nie prac-, nie przepracowaliście dziesięciu lat, to macie te dwadzieścia dni bodajże, czy dwadzieścia jeden. No jeżeli przepracujecie dwadzieścia, e, dziesięć lat, to macie te dwadzieścia sześć dni do wykorzystania. Wiadomo, że ciężko czasami z tym urlopem jest, ale no ale da się coś załatwić, jeszcze zależy kogo macie obok w rejonie, idzie kogoś tam popytać, zastępstwo, żeby coś ci wzięli z rejonu, coś tam, no idzie coś pokombinować ogólnie. No i ja w tym roku oczywiście wybieram, w tamtym nie byłem, byłem na urlopie, ale nigdzie nie wyjechałem, w tym jadę nad morze na dwa tygodnie, już zaliczkowane wszystko, busik pochytany, takiego Volkswagena Craftera mamy, dziewięcioosobowego, longa, byłem w nim we Wrocławiu. Nie jest najnowszy, ale jeden dziewięć, mało pali, no fajnie się nim jechało i można powiedzieć w spoko kasie, więc to jest na plus. No i tak to będzie wyglądało. Cisnę do miejscowości Grzybowo, gdzie byłem właśnie dwa lata temu. Byliśmy mega zadowoleni i jedziemy jeszcze raz tam. Szukaliśmy czegoś innego, ale tak <clears throat> ciężko było, też nie można było pieska wziąć, albo chcieli niektórzy stówę za dobę za psa, a pies wielkości kurde pięści. Nie wiem dlaczego tak dużo za psa, a tam gdzie byliśmy dwa lata temu i teraz będziemy za darmo, piesek jest, byle nie, nie hałasował i tak dalej, takie tam jest powiedzmy wytyczne tylko. A on nie hałasuje, ona w sumie, <clears throat> więc będzie spoko loko, nie? No i tyle chyba ode mnie. Pamiętajcie, nie dajcie się wy-, wyrąbać. Podjedź tam bliżej, kurde, żeby chcę mógł tu podjechać. No, ja to szanuję. No i nie dajcie się wyrąbać, patrzcie co podpisujecie, czy szef zgadza się na to, żebyście dostali urlop, czy wam go da, no jedź, zielone masz. E, czy wam go da oczywiście ten urlop, czy jest taka szansa, jak to wygląda, o wszystko się wypytajcie, co się da, jakie zarobki, czy dostajecie od stopa, czy dostajecie od doręczonej paczki, czy stałą pensję, to jest wszystko ważne. Pamiętajcie, nie dajcie się zrobić też, że będziecie zarabiać dwa tysiące, bo to nie jest pieniądz w tej pracy, za tą pracę, jest troszkę odpowiedzialna, jest w sumie prosta, ale jest odpowiedzialna, tego się nie bójmy mówić, <clears throat> bo tak naprawdę jesteś za wszystko odpowiedzialny, za paczkę, za kasę, za dokumenty, za auto, za ludzi, którzy cię otaczają tak naprawdę na magazynie, za to, za tamto, za różne rzeczy możesz dostać noty, zależy do jakiego oddziału trafisz. Są oddziały, które tam przymykają oczy, niektórzy są tak, że wlepiają noty za wszystko, byle ino się podlizać komuś, nie? Tak to właśnie wygląda, więc nie dajcie się. Dobry kurier powinien dobrze zarobić. No też zależy od rejonu, bo jak będzie woził po trzydzieści stopów, czterdzieści, to nie zarobi czwórki, nie? Nie oszukujmy się.
Żeby tam zarobić te koło cztery, cztery i pół, no to te sto dwadzieścia, sto trzydzieści paczek musicie <clears throat> wywozić, tak w moim mniemaniu. No te sto dwadzieścia, sto trzydzieści, no chyba trzeba wywozić, no. Tak, tak by to musiało wyglądać. No jak będziecie wozić pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czy tam siedemdziesiąt, no to wiadomo, że tam piątki nie zarobicie. Czy cztery i pół. Mm, ale jak tam taki w miarę spokojny rejon, nie wiem, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt stopów, osiemdziesiąt stopów, no to te trzy, trzy i pół to myślę, że śmiało idzie teoretycznie wyciągnąć. Różne firmy, różne stawki, różni przewoźnicy różne stawki też mają. Wystarczy się jakoś dogadać, myślę, że każdy może być zadowolony z tymi, co gadałem. Yy, Jeden kumpel z G L S-u dostał podwyżkę, teraz dostaje cztery i pół, dostawał czwórę, więc stałej ma cztery i pół. Dostał tam parę stopów więcej, ale przy samym tej swojej trasie, że tak powiem. Potem gadałem z innym kumplem z mojej firmy też, no, z innego oddziału, no to też tą czwórkę cztery, cztery i pół, czasami trzy i pół ma. Więc tak by to wyglądało. A znam takich, którzy robią za dwa i pół koła, ale im to pasuje, ale znowu mają mniej roboty, wcześniej są w domu. Więc to jest wszystko kwestia dogadania się. Tak to wygląda. No, ja póki co zarabiam w miarę ok. Ostatnia wypłata była bardzo, bardzo, bardzo w miarę ok. Choć troszkę zabrakło do jednego pułapu i to już by było bło. To już by było super, super. No ale może kiedyś się uda. Może teraz w styczniu taką dostanę, to już by było kozak. Choć podejrzewam, że będzie taka jak za listopad. Lub podobna. Nie będzie źle, ale mogła być lepiej, nie? Trzeba, im więcej się zarobi, tym lepiej. Trzeba podkładać trochę kasy na nad morze, żeby tam kasy nie żałować, żeby zaszaleć. A ceny są podobne jak wszędzie w całej Polsce. Taka jest <clears throat> prawda. I to chyba było na tyle tych moich wypocin, więc dzięki, żeście słuchali i tak dalej, i tak dalej. Subskrybujcie, komentujcie, co uważacie o zarobkach, który moment najlepszy jest w pracy kuriera, czy polecacie, czy nie polecacie. Ogólnie nikt nie poleca, każdy pracuje. Znaczy ci, co nie polecają, pracują nadal, więc tak to wygląda. A wbije się tutaj. No, dobra. Bawcie się, hejo.
Tak na zakończenie tego filmu, w którym przed chwilą się pożegnałem, chciałem powiedzieć, że chyba kłamałem, <laughs> bo dowaliło dzisiaj, jest wtorek po tych świętach, po tym nowym roku, a nam dosypało, jest godzina dziewiąta trzydzieści, ja wyjeżdżam z firmy, niemalże sto dwadzieścia paczek, więc nie jest ciekawie. No cóż, takie życie. <laughs> Działamy. Nie wiem, co to się wydarzyło dzisiaj.